Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, kto umarł pierwszy, Adam czy Ewa? Może się to wydawać tylko biblijną ciekawostką, ale odpowiedź może ujawnić coś znacznie głębszego. O nich, o nas i o Bożym planie dla ludzkości. Czy Biblia pozostawiła jakieś ukryte wskazówki dotyczące tego pytania? A co ważniejsze, czego może nas nauczyć o życiu, śmierci i odkupieniu? Dzisiaj zbadamy jedną z największych tajemnic Pisma Świętego. Powrócimy do stworzenia pierwszej pary, ich wyborów, ich bólu i konsekwencji, które ukształtowały przeznaczenie całej ludzkości. To coś więcej niż tylko kwestia historyczna czy teologiczna. Ta podróż może rezonować z tym, co nosimy w naszych sercach. Ciężarem decyzji, poszukiwaniem sensu i nadzieją na nowy początek. Ale zanim zaczniemy, pozwól, że zapytam, gdybyś był na ich miejscu, jak poradziłbyś sobie z ciężarem bycia pierwszym, który żyje i pierwszym, który umiera? Adam i Ewa, centralne postacie stworzenia w biblijnej narracji, reprezentują początek ludzkości. Ale podczas gdy ich życie jest opisane w najdrobniejszych szczegółach, Biblia milczy na temat wielu ważnych kwestii, między innymi kto umarł pierwszy. To intrygujące pominięcie rodzi nie tylko pytania historyczne, ale także głębokie duchowe i emocjonalne refleksje na temat znaczenia ich życia i śmierci. Zgodnie z biblijnym opisem, Adam był pierwszą istotą ludzką, uformowaną z prochu ziemi przez samego Boga i obdarzoną życiem dzięki boskiemu tchnieniu. Rc 2, 2, 7. Ewa z kolei została stworzona z żebra Adama, symbolizując jej intymny i nierozerwalny związek z nim. Rc 2, 22. Od samego początku oboje zostali umieszczeni w doskonałym środowisku w ogrodzie Eden, gdzie mieli opiekować się stworzeniem i żyć w harmonii z Bogiem. Jednak doskonałość została przerwana, gdy oboje nie posłuchali jedynego polecenia wydanego przez Boga: nie jeść owocu z drzewa poznania dobra i zła. Ten moment oznaczał to, co znamy jako upadek, wydarzenie, które sprowadziło na świat grzech i śmierć. Od tego momentu Adam i Ewa przestali żyć w bezpieczeństwie i obfitości Edenu i zaczęli stawiać czoła trudnościom śmiertelnego życia. Adam, pierwszy człowiek, został skazany na ciężką pracę, aby utrzymać siebie i swoją rodzinę.
Gleba, która kiedyś z łatwością wydawała owoce, teraz rodziła ciernie i chwasty, czyniąc pracę wyczerpującą i ciągłą. RDZ 3, 17, 19. Ten związek z ziemią był nie tylko fizyczny, ale głęboko symboliczny. Adam, uformowany z prochu, miał do niego powrócić. Ciągłe przypomnienie o ludzkiej kruchości i śmiertelności. Z drugiej strony Ewa otrzymała podwójną karę. Cierpiała intensywne bóle porodowe i doświadczyła zmiany w relacji z Adamem, naznaczonej napięciem między pożądaniem a autorytetem. RDZ 3:16. Kobieta, której nadano tytuł Matki Wszystkich Żyjących, RZ 3:20, miała teraz stanąć przed wyzwaniem sprowadzenia życia na świat pośród bólu i konfliktu. Ale co stało się później? Wiemy, że Adam żył 930 lat, jak zapisano w Księdze Rodzaju 5:5, ale Biblia nie podaje nam żadnych informacji na temat czasu ani okoliczności śmierci Ewy. Ta nieobecność nie jest przypadkowa. Odzwierciedla patriarchalną kulturę tamtych czasów, w której zapisy genealogiczne nadawały priorytet męskim postaciom. Wskazuje to jednak również na coś większego. Ewa jest często wspominana nie z powodu swojej śmierci, ale z powodu roli, jaką odegrała w obietnicy odkupienia. W Księdze Rodzaju 3:15 Bóg oświadcza, że jego potomstwo zmiażdży głowę węża, proroctwo powszechnie interpretowane jako zapowiedź Mesjasza. Pozostaje więc tajemnica. Kto umarł pierwszy, Adam czy Ewa? I co ważniejsze, dlaczego ma to znaczenie? Biblijna cisza rzuca nam wyzwanie, by wyjść poza historyczną ciekawość i rozważyć duchowe znaczenie ich życia. Nie są oni tylko postaciami ze starożytnej historii, ale odbiciami naszej własnej podróży. Kruchymi, omylnymi, ale także nosicielami nadziei na odkupienie i odnowę. Moment upadku Adama i Ewy, opisany w Księdze Rodzaju 3, jest jednym z najbardziej uderzających epizodów w historii biblijnej. Nie tylko opowiada o pochodzeniu grzechu w ludzkości, ale także przedstawia głębokie zmiany fizyczne, emocjonalne i duchowe, które nastąpiły w wyniku tego aktu nieposłuszeństwa. Upadek był czymś więcej niż zwykłym wykroczeniem, ujawnił ludzką słabość i ustanowił wzorzec, który wciąż rezonuje dzisiaj, wpływ naszych wyborów na nas samych i otaczający nas świat. Narracja rozpoczyna się od pokusy, w której wąż, opisany jako przebiegły i manipulujący, zasiewa wątpliwości w sercu Ewy.
Kwestionując boski porządek, wąż wzywa Ewę do ponownego rozważenia Bożych instrukcji, sugerując, że zakazany owoc nie przyniesie śmierci, ale mądrość i moc. Kierując się ciekawością i pragnieniem bycia jak Bóg, znający dobro i zło, Ewa zjada owoc i dzieli się nim z Adamem, który również spożywa go bez pytania. R 3, 1, 6. Natychmiast po zjedzeniu owocu zmiana jest namacalna. Narracja opisuje, że oczy obojga się otworzyły. RZ 3:7, ale nie w sposób, jakiego się spodziewali. Zdali sobie sprawę ze swojej nagości i po raz pierwszy poczuli wstyd, zszywając liście figowe, aby zakryć swoje ciała. Ten moment jest emblematyczny, ponieważ oznacza wprowadzenie poczucia winy, bezbronności i duchowej separacji między Bogiem a ludzkością. Kiedy Bóg konfrontuje się z parą, dynamika odpowiedzialności ulega zmianie. Adam obwinia Ewę, a Ewa obwinia węża. RDC 3:12-13. To przerzucanie się winą jest odzwierciedleniem ludzkiej natury, która pojawiła się po upadku. Trudności w braniu odpowiedzialności za nasze czyny. To załamanie relacji międzyludzkich w połączeniu z oddzieleniem od Boga stanowi rdzeń bezpośrednich konsekwencji nieposłuszeństwa. Boże kary są znaczące i specyficzne dla każdej osoby. W przypadku węża Bóg postanowił, że będzie się czołgał i będzie celem wrogości między jego potomkami a potomkami niewiasty. Przedsmak tego, że zło zostanie pokonane. RZ 3, 14, 15. Dla Ewy ból porodu zostanie zwielokrotniony, a jej relacja z Adamem zmieni się, stając się naznaczona konfliktami pożądania i władzy. RZ 3, 14. Dla Adama praca, która kiedyś była radością w ogrodzie, stanie się teraz żmudna i frustrująca, a ziemia wyda ciernie i osty. RZ 3, 17-19. Oprócz indywidualnych kar, największą konsekwencją było wygnanie z ogrodu Eden. Stracili oni dostęp do drzewa życia, przypieczętowując śmiertelny los ludzkości. Wygnanie symbolizuje zerwanie komunii z Bogiem i początek egzystencji charakteryzującej się cierpieniem, poszukiwaniem i potrzebą odkupienia. Jednak nawet pośród konsekwencji upadku Bóg okazuje łaskę. Zapewnia odzienie ze skór, aby przykryć ich nagość. RZ 3:21. Akt, który antycypuje ideę pokuty. Co więcej, obietnica z Księgi Rodzaju 3:15, że potomstwo niewiasty zmiażdży głowę węża, wskazuje na przyszłe odkupienie w Chrystusie.
Konsekwencje upadku nie ograniczają się do Adama i Ewy, ale odbijają się echem w całej ludzkości. Przypominają nam, że nasze wybory mają trwały wpływ, ale także, że pośród sądu jest nadzieja. Od samego początku Bóg objawił plan odkupienia, pokazując, że upadek nie jest końcem, ale początkiem podróży ku odnowie. Kiedy analizujemy historię Adama i Ewy, jednym z najbardziej intrygujących pytań jest brak informacji o śmierci Ewy w biblijnej narracji. Podczas gdy święty tekst odnotowuje wiek Adama w chwili śmierci, 930 lat, RC 5-5, nie znajdujemy żadnych szczegółów na temat tego, kiedy i jak umarła Ewa. Ta pozorna cisza jest nie tylko luką historyczną, ale także zaproszeniem do refleksji nad głębszymi znaczeniami i kontekstami kulturowymi, które mogą wyjaśnić to pominięcie. Aby zrozumieć tę nieobecność, konieczne jest rozważenie kontekstu historycznego, w którym teksty biblijne zostały napisane. W patriarchalnym społeczeństwie starożytności zapisy genealogiczne i historyczne często nadawały priorytet postaciom męskim. Skupiano się na męskim rodowodzie, który był niezbędny do śledzenia potomków i ustalania dziedziczenia, jak w przypadku genealogii Adama, która prowadzi do Mesjasza. Kobiety, o ile nie odgrywały szczególnie znaczącej roli, były często pomijane w tych narracjach. Nie oznacza to, że ich życie nie było ważne, ale raczej, że zapis odzwierciedlał wartości kulturowe tamtych czasów. Co więcej, nieobecność Ewy w aktach śmierci może mieć motywację teologiczną. Ewa, jako matka wszystkich żyjących, RC 3:20, reprezentuje coś większego niż jej fizyczna egzystencja. Jej życie jest nierozerwalnie związane z obietnicą odkupienia zawartą w Księdze Rodzaju 3:15, gdzie Bóg oświadcza, że nasienie niewiasty zmiażdży głowę węża. Proroctwo to przewiduje przyjście Chrystusa, Zbawiciela, który przyniesie ludzkości odkupienie. Nie odnotowując jej śmierci, narracja może podkreślać Ewę jako symbol nadziei i ciągłości, a nie tragicznego końca. Inną perspektywą do rozważenia jest to, że milczenie na temat śmierci Ewy może odzwierciedlać przejście narracyjne Księgi Rodzaju. Po rozdziale trzecim uwaga przenosi się na potomków Adama, począwszy od Kaina i Abla, a później na Seta, przez którego wywodzi się linia mesjańska. W tym kontekście śmierć Ewy mogła nie zostać uznana za istotną dla teologicznego celu tekstu, którym jest podkreślenie rozwoju historii odkupienia.
Ta cisza pozostawia również miejsce na spekulacje w tekstach pozabiblijnych, takich jak Księga Jubileuszów, która sugeruje, że Ewa zmarła 6 lat po Adamie. Chociaż relacje te są interesujące, nie są kanoniczne i odzwierciedlają raczej interpretacje kulturowe niż boski autorytet. Z archeologicznego punktu widzenia ważne jest, aby wziąć pod uwagę ówczesne wzorce pogrzebowe i kulturowe. W starożytnych społeczeństwach, takich jak te w Mezopotamii, kobiety miały mniejsze znaczenie w pochówkach i zapisach historycznych. Podczas gdy mężczyźni, często przywódcy i wojownicy, mieli rozbudowane grobowce i szczegółowe inskrypcje, kobiety były kojarzone głównie z domem i macierzyństwem i otrzymywały prostsze groby. Ta praktyka kulturowa mogła wpłynąć na sposób, w jaki historie były przekazywane ustnie i zapisywane. Dlatego milczenie na temat śmierci Ewy nie powinno być postrzegane jako niedopatrzenie, ale jako celowy wybór, który odzwierciedla kulturowe, teologiczne i narracyjne cele tekstu. Zamiast skupiać się na jej śmierci, Biblia wskazuje na obietnicę, która przyszła przez nią, nadzieję na odkupienie dla całej ludzkości. Tak więc nieobecność Ewy w ostatecznym zapisie prowadzi nas do patrzenia w przyszłość, do spełnienia obietnicy w Chrystusie, a nie wstecz do końca jej ziemskiego życia. Ten głos ciszy przypomina nam, że biblijna narracja koncentruje się na życiu, nadziei i zbawieniu. Historia Adama i Ewy jest często badana z teologicznego i historycznego punktu widzenia, ale rzadko omawiany jest psychologiczny wpływ, jaki wywarł na nich upadek. Oprócz fizycznych i duchowych konsekwencji, biblijna narracja ujawnia głęboki wymiar emocjonalny, naznaczony poczuciem winy, wstydem, żałobą i żalem. Te bardzo ludzkie doświadczenia pozwalają na bliższe połączenie czytelnika z pierwszymi istotami ludzkimi, odzwierciedlając wyzwania, przed którymi wszyscy stoimy w naszym życiu. Kiedy Adam i Ewa zjedli zakazany owoc, pierwszą opisaną reakcją było uświadomienie sobie swojej nagości i poczucie wstydu. RDC 3:7. Jest to jedna z pierwszych wzmianek w Biblii na temat samoświadomości i poczucia winy. Do tego momentu żyli w harmonii z Bogiem, z samym sobą i ze stworzeniem. Nieposłuszeństwo nie tylko złamało tę harmonię, ale wprowadziło poczucie nieadekwatności. Coś, co wielu z nas rozpoznaje we własnym życiu, kiedy czujemy się obnażeni lub wadliwi. Ten wstyd doprowadził ich do zszycia liści figowych, aby zakryć swoją nagość, co było symbolicznym aktem próby ukrycia swoich wad.
Jednak w konfrontacji z Bogiem oboje próbowali zrzucić z siebie odpowiedzialność. Adam obwiniał Ewę, a pośrednio także Boga, mówiąc: niewiasta, którą mi dałeś za towarzyszkę, dała mi owoc, a ja go zjadłem. RZ 3:12. Ewa z kolei obwiniała węża. Wąż mnie zwiódł i zjadłam. RZ 3:13. Ten cykl obwiniania i przenoszenia odpowiedzialności odzwierciedla ludzką trudność w radzeniu sobie z własnymi błędami, coś, co wciąż widzimy w naszym codziennym zachowaniu. Oprócz poczucia winy, żal musiał być również istotną częścią doświadczenia Adama i Ewy. Ogród Eden był nie tylko fizycznym miejscem, ale także symbolem bezpieczeństwa, zaopatrzenia i bliskości z Bogiem. Wygnanie z Edenu oznaczało utratę tego wszystkiego po raz pierwszy w obliczu wrogiego świata. Zerwanie komunii z Bogiem przyniosło również głębokie poczucie duchowej straty, coś, do czego wielu może się odnieść, gdy czują się oddaleni od swojego celu lub większej więzi. Wpływ psychologiczny nie skończył się na tym. Później Ewa musiała stawić czoła osobistemu smutkowi, gdy zobaczyła swoich synów, Kaina i Abla, zaangażowanych w pierwszy odnotowany akt ludzkiej przemocy. Zabójstwo Abla przez Kaina, RZ 4:8. To wydarzenie wzmocniło konsekwencje grzechu, pokazując, że działania rodziców odbijają się echem w przyszłych pokoleniach. Dla Ewy musiał to być niezmierzony ból, urodzić syna tylko po to, by zobaczyć, jak umiera z rąk własnego brata. Adam z kolei doświadczył psychicznego ciężaru niestrudzonej pracy na utrzymanie rodziny. Praca, niegdyś radość w Edenie, stała się uciążliwa i frustrująca. RZ 3:17-19. Codzienne zmagania z ziemią i z samym sobą nieustannie przypominały mu o konsekwencjach jego nieposłuszeństwa. Jednak nawet pośród tego emocjonalnego ciężaru pojawiła się iskierka nadziei. Obietnica z Księgi Rodzaju 3:15, że nasienie niewiasty zmiażdży głowę węża, przyniosła perspektywę odkupienia. Ten przebłysk odrodzenia dał Adamowi i Ewie powód do pójścia naprzód, pomimo ciężaru, jaki dźwigali. Refleksja nad psychologicznym ciężarem Adama i Ewy pomaga nam spojrzeć na ich historię w nowym świetle. Nie byli oni tylko postaciami ze starożytnej historii, ale ludźmi takimi jak my, zmagającymi się ze swoimi wadami, stawiającymi czoła wyzwaniom i szukającymi odkupienia. Ich podróż przypomina nam, że nawet pośród ciężaru naszych własnych błędów istnieje nadzieja na większy cel i możliwość pojednania. Historia Adama i Ewy wykracza poza biblijny opis.
Na przestrzeni wieków była ona reinterpretowana, przekształcana i integrowana z różnymi kulturami, religiami i tradycjami. Podczas gdy oryginalna narracja opisuje stworzenie i upadek ludzkości, jej wpływ rozciąga się na uniwersalne tematy, takie jak moralność, odpowiedzialność, płeć i poszukiwanie odkupienia. Badając sposób, w jaki Adam i Ewa byli przedstawiani w różnych kontekstach kulturowych, możemy odkryć nowe warstwy znaczeniowe i zrozumieć, dlaczego ta historia pozostaje tak istotna. Adam i Ewa w tradycjach religijnych, w judaizmie, chrześcijaństwie i islamie Adam i Ewa odgrywają główną rolę jako pierwsi ludzie. W chrześcijaństwie symbolizują oni początek grzechu pierworodnego, koncepcję, która wyjaśnia potrzebę odkupienia przez Chrystusa. Z drugiej strony w judaizmie nie koncentruje się na grzechu pierworodnym, ale na konsekwencjach ich wyborów i relacji z Bogiem. W islamie Adam i Ewa są postrzegani jako równi w swoim przewinieniu, podkreślając miłosierdzie Allaha w przebaczeniu im po okazaniu skruchy. Tradycje te, choć różne, są zbieżne w uznawaniu Adama i Ewy za archetypowe postacie. Reprezentują oni zarówno ludzkość w jej słabości, jak i obietnicę duchowego odrodzenia. Upadek jest interpretowany nie tylko jako błąd, ale jako kamień milowy definiujący ludzką kondycję, napięcie między wolnością a odpowiedzialnością. Wpływ Adama i Ewy na literaturę i sztukę. W literaturze i sztuce Adam i Ewa są przedstawiani jako uniwersalne symbole niewinności, pokusy i straty. Na przykład Raj utracony Johna Miltona bada emocjonalne i teologiczne dylematy tej pary. Milton opisuje Adama i Ewę ze złożonością, podkreślając ich poczucie winy, żalu i nadziei, poszerzając emocjonalny zakres biblijnej narracji. W sztuce renesansowi malarze często przedstawiali Adama i Ewę w ogrodzie Eden, uchwycając moment kuszenia lub wygnania z raju. Dzieła takie jak te autorstwa Michała Anioła, Albrechta Dürera i Masaccio podkreślają dwoistość ich istnienia, piękno ich stworzenia i tragedię ich upadku. Te wizualne reprezentacje utrwaliły historię w szerszym kontekście kulturowym, inspirując refleksję na temat moralności i odkupienia. Płeć i dynamika społeczna. Adam i Ewa byli również wykorzystywani jako punkt wyjścia do debat na temat płci i ról społecznych. Tradycyjnie Ewa była kojarzona z ideą pokusy, która wpłynęła na narracje kulturowe obwiniające kobiety za błędy moralne. Jednak wielu współczesnych teologów i uczonych wskazuje, że zarówno Adam, jak i Ewa w równym stopniu uczestniczyli w przestępstwie, podkreślając równą odpowiedzialność. Co więcej, postać Ewy ewoluowała, symbolizując zarówno kobiecą bezbronność, jak i siłę. Podczas gdy niektóre tradycje kojarzą ją z upadkiem, inne postrzegają ją jako nosicielkę obietnicy odkupienia, matkę, która pomimo bólu rodzi nadzieję dla ludzkości. Adam i Ewa jako uniwersalne archetypy. Adam i Ewa wykraczają poza swoją historyczną i religijną rolę, stając się uniwersalnymi archetypami. Reprezentują ludzkie dylematy, poszukiwanie tożsamości, walkę między wolnością a ograniczeniami oraz wpływ naszych wyborów. Kuszenie przez węża i decyzja o zjedzeniu zakazanego owocu odzwierciedlają kwestie moralne, które przekraczają czas i kultury. Dziedzictwo i współczesne znaczenie. Kulturowy wpływ Adama i Ewy nie zmniejszył się z biegiem czasu. Ich historie są nadal opowiadane, reinterpretowane i dyskutowane. Wzywają nas do refleksji nad naszymi własnymi błędami, naszymi relacjami i naszą zdolnością do odkupienia. W świecie ciągłych zmian Adam i Ewa pozostają ponadczasowymi symbolami ludzkiej słabości i obietnicy nadziei. Tak więc historia Adama i Ewy, choć starożytna, jest żywa. Jej kulturowe reprezentacje pomagają nam lepiej zrozumieć nas samych, nasze wyzwania i uniwersalne prawdy, które kształtują naszą egzystencję. Historia Adama i Ewy, choć spisana tysiące lat temu, pozostaje głęboko aktualna. To coś więcej niż opis pochodzenia ludzkości, oferuje praktyczne i duchowe lekcje, które rezonują z wyzwaniami, przed którymi stoimy dzisiaj. Analizując ich wybory i konsekwencje, jesteśmy zaproszeni do refleksji nad własnym życiem, obowiązkami i nadziejami. Pierwsze znaczenie wyborów. Adam i Ewa mieli przywilej życia w raju, ale ich nieposłuszeństwo oddaliło ich od Boga i zmieniło bieg historii ludzkości. Ten epizod uczy nas, że nasze wybory mają wpływ nie tylko na nas samych, ale także na innych. Podobnie jak decyzja Adama i Ewy przyniosła cierpienie, nasze wybory mogą tworzyć lub zrywać relacje, przynosić błogosławieństwa lub wyzwania. Dziś żyjemy w świecie, w którym nieustannie stajemy przed decyzjami moralnymi i etycznymi. Pokusa szukania skrótów, ignorowania zasad lub poddawania się zewnętrznym naciskom jest teraz tak samo realna, jak w ogrodzie Eden. Lekcja Adama i Ewy przypomina nam, że ważne jest, aby rozważyć konsekwencje naszych działań i wybrać uczciwość, nawet jeśli jest to trudne. Drugie branie odpowiedzialności. Po zjedzeniu zakazanego owocu Adam obwiniał Ewę, a Ewa obwiniała węża. RD 3, 2, 12, 13.
To przerzucanie się winą jest odzwierciedleniem ludzkiej tendencji do unikania odpowiedzialności. Historia pokazuje nam jednak, że obwinianie innych nie zwalnia nas z odpowiedzialności za własne błędy. W naszym codziennym życiu lekcja ta odnosi się do sposobu, w jaki stawiamy czoła problemom osobistym, zawodowym i społecznym. Branie odpowiedzialności za nasze działania nie tylko promuje rozwój osobisty, ale także wzmacnia nasze relacje i buduje zaufanie. Uznając swoje błędy, mamy możliwość uczenia się, zmiany i poprawy. Trzecie dążenie do ponownego połączenia z Bogiem, wygnanie Adama i Ewy z ogrodu Eden, symbolizuje duchową separację między Bogiem a ludzkością. Jednak Biblia wskazuje również na ścieżkę odnowy. Obietnica odkupienia z Księgi Rodzaju 3:15, że potomstwo niewiasty zmiażdży głowę węża, przypomina nam, że Bóg nie opuścił ludzkości. To przesłanie jest szczególnie istotne dzisiaj, w świecie pełnym wyzwań i niepewności. Historia Adama i Ewy zachęca nas do poszukiwania ponownego połączenia z Bogiem, niezależnie od naszych błędów i okoliczności. Jest to wezwanie do wiary, modlitwy i nadziei, że pomimo trudności łaska Boża jest dostępna dla wszystkich. Czwarta nadzieja i odkupienie. Chociaż historia Adama i Ewy jest naznaczona upadkiem, jest również pełna nadziei. Pomimo ich upadków Bóg zapewnił im odzienie. RZ 3:21 i pozostawił obietnicę Zbawiciela. Przypomina nam to, że nawet w naszych najtrudniejszych chwilach istnieje droga do odnowy. Dziś jesteśmy wezwani do spojrzenia poza nasze błędy i ograniczenia i przyjęcia możliwości nowego początku. Tak jak Bóg działał w życiu Adama i Ewy, może On przemienić nasze życie i doprowadzić nas do odnowy. Piąte relacje i przebaczenie. Dynamika między Adamem i Ewą uczy nas również o wyzwaniach związanych z relacjami. Upadek wprowadził konflikty i napięcia, ale Biblia sugeruje, że pozostali razem i stworzyli rodzinę. Przypomina nam to, że nawet w obliczu porażki można szukać pojednania i iść razem. Przebaczenie, empatia i kompromis mają fundamentalne znaczenie dla przezwyciężenia przeciwności, które pojawiają się we współczesnych związkach. Historia Adama i Ewy inspiruje nas do kultywowania tych cech i doceniania budowanych przez nas więzi. Dziękujemy za śledzenie tej historii do końca.
Jeśli ta wiadomość przyniosła Ci wartość, zostaw polubienie i udostępnij ją na WhatsApp tym, których kochasz. W ten sposób możemy rozpowszechnić tę wiadomość wśród większej liczby osób. I oczywiście nie zapomnij zasubskrybować kanału i aktywować dzwonek, aby zawsze otrzymywać kolejne historie. Przy okazji wydzieliliśmy jeszcze dwie specjalnie wybrane dla Ciebie tutaj na ekranie. Podzielmy się tą wiadomością i wzmocnijmy naszą wiarę. Zostań z Bogiem i do zobaczenia następnym razem.